Cześć, 20 zadanie z trzeciego arkusza z książki Teraz matura, zestawy maturalne. Zadanko mamy takie. Jeżeli długość każdej krawędzi sześcianu zwiększymy o 1, to pole powierzchni otrzymanej bryły będzie większe od pola powierzchni wyjściowego sześcianu 30. No i mamy znaleźć długość tego sześcianu. Oznaczmy to sobie tak, że P1, czyli pole całkowite pierwszego sześcianu, czyli tego niezwiększonego, no wzór jest oczywiście 6, bo jest sześcian ma sześcian, sześcian ma sześcian, dobrze? No i pole każdej ściany, czyli pole kwadratu, to jest a kwadrat. Pole drugiego już zmienionego to będzie znowu ma sześcian, bo to się nie zmienia, tylko że długość każdej krawędzi to będzie oczywiście a plus 1, tak? No bo wcześniej było a, no to teraz jest a plus 1, tak? Bo zwiększamy o 1. To pole powierzchni otrzymanej bryły, czyli tego 6 razy a plus 1 do kwadratu będzie większe od pola powierzchni wyjściowego sześcianu o 30. Czyli biorę sobie wyjściowy sześcian 6a kwadrat i muszę dodać 30, tak? Bo to jest większe pole, bo jest zwiększone, to jest mniejsze, więc do tego mniejszego muszę dodać 30, żebym miał równość. No to lecimy dalej. A plus 1 do kwadratu to jest oczywiście wzór skróconego mnożenia a kwadrat plus 2a plus 1. Tu przepiszemy sobie 6a kwadrat plus 30. Tu wymnożymy przez 6, a więc będzie 6a kwadrat. 6 razy 2a to jest 12a. 6 razy 1 to jest 6. I tu jest 6a kwadrat plus 30. <clears throat> Jeżeli odejmiemy sobie obustronnie 6a kwadrat, to to i to nam zniknie, tak? A więc zostanie 12a plus 6 równa się 30. Odejmiemy sobie szóstkę, więc po lewej stronie, już tu napiszę, 12a zostanie, a 30 minus 6 to jest oczywiście 24. Podzielimy przez 12, a więc a równa się 2. Czyli poprawną naszą odpowiedzią to jest odpowiedź C. Jak to sprawdzić? No bardzo prosto. 2 do kwadratu to jest 4 razy 6, 24. 3 do 2 plus 1 to jest 3 do kwadratu to jest 9 razy 6, 54. Tu 24, tu 54, więc faktycznie różni się o 30. Myślę, że nie będzie tu żadnych pytań. Jeżeli jednak by jakieś były, to śmiało w komentarzach, a ja zapraszam Cię do kolejnego 21 zadania. Na razie!